Dzięki Fundacji AVE odkryłam swoją pasję.
Moje życie znowu nabrało barwy, czuję się coraz młodsza.
Nauczyłam się przyjaźniej patrzeć na seniorów.
Dzięki Fundacji AVE nauczyłem się pomagać i zrozumiałem potrzeby osób niepełnosprawnych.
AVE znaczy witaj, bądź pozdrowiony i wybraliśmy właśnie tę nazwę dla naszej fundacji, ponieważ jesteśmy otwarci na wszystkich ludzi. Wypełniamy nisze naszymi działaniami, podejmujemy takie projekty, których nikt inny nie realizuje i skupiamy ludzi, którzy właśnie odczuwają te braki i, i chcą wypełnić luki, które dostrzegają wokół siebie. Co roku Fundacja AVE organizuje cztery duże festiwale dla amatorskiego ruchu artystycznego, których nie ma nigdzie indziej w Polsce. Przede wszystkim cieszymy się z naszych juwenaliów trzeciego wieku.
Wszyscy prezentują swoje umiejętności, wszyscy się przy tym świetnie bawią. Młodnieją co najmniej o pięćdziesiąt lat.
Organizujemy także jesienią Dobrą Stronę Rocka, również międzynarodowy festiwal garażowych zespołów rockowych, które pokazują pozytywne oblicze muzyki rockowej.
I'm still here in the longest dream. Above the sky I try to catch the streams. I'm not awake, but I couldn't sleep.
Festiwal daje zespołom możliwość spotkania się, wymienienia doświadczeń i wspólnej zabawy przez całe dwa dni. Festiwalowi towarzyszą również warsztaty, dzięki czemu młodzi mogą się tutaj i uczyć, i dobrze bawić.
Białęcki Uniwersytet Dzieci to jeden z naszych nowszych projektów, który cieszy się ogromnym zainteresowaniem, od razu zrobił furorę.
Najbardziej lubię patrzeć, jak ktoś robi eksperymenty.
Najbardziej mi się podobało, jak byliśmy na Akademii Muzycznej, bo pan pozwolił nam zagrać na organach.
Prowadzimy także dwa chóry, Aweciątka i Awetki, które są laureatami czterdziestu nagród na różnych konkursach, wydają także płyty.
Od wielu lat obserwuję chór Awetki, podziwiam, jak z roku na rok śpiewają coraz lepiej. Od wielu też lat Awetki goszczą w Teleexpressie. Wspólnie z moimi kolegami przed każdymi świętami Bożego Narodzenia przyjeżdżamy do kościoła i kręcimy coś w rodzaju teledysku.
Od samego początku istnienia fundacji prowadzimy program Daj siebie innym, w którym szkolimy młodych ludzi na ratowników W O P R.
W fundacji odbyłem kurs na młodszego ratownika, rok później kurs na ratownika W O P R i dwa lata później odbyłem kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy.
W Fundacji AVE jestem ratownikiem od czterech lat. Ratownicy są potrzebni, żeby obstawiać spływy kajakowe, które bardzo często organizujemy. Dla ludzi z zewnątrz, dla szkół, dla domów dziecka.
Oczyszczamy mazowieckie rzeki z zalegających w nich śmieci. Ożywiamy również warszawską Wisłę. Co roku prawie trzydzieści imprez realizujemy właśnie w Warszawie, dzięki czemu Wisła ożyła i przyciąga coraz więcej ludzi. Nasze kajaki to nie tylko turystyka i rekreacja. W corocznych spływach, których jest ponad pięćdziesiąt i w których bierze udział już teraz prawie pięć tysięcy osób rocznie, łączymy pokolenia w ramach projektu Super Czad z dziadkiem w kajaku.
W tym miejscu co roku pierwszego sierpnia e, spotyka się ponad dwieście osób pod koniec powstańczego spływu upamiętniającego Powstanie Warszawskie. Rozmawiamy tutaj z powstańcami o ich doświadczeniach i emocjach, jakie przeżywali podczas tego wydarzenia.
Jednym ze szczególnych naszych projektów lokalnych jest gazeta Aweciarz, wydawana w nakładzie dwadzieścia tysięcy egzemplarzy.
Jest to gazeta wydawana przez ludzi młodych, dla ludzi młodych, do nich właśnie adresowana. Piszemy o, o różnych problemach, które nas dotyczą, piszemy też um, o tym, co nas cieszy. A myślę, że głównym celem naszym jest to, żeby zaktywizować tutaj wszystkich młodych ludzi z naszej dzielnicy.
Stworzyliśmy wirtualne Muzeum Białołęki, które w nieszablonowy, oryginalny sposób pokazuje dzieje tej części Warszawy.
Udało nam się zinwentaryzować, uwiecznić na fotografii pół tysiąca zabytkowych domów, nagrobków, krzyży przydrożnych, a także ocalić historie z nimi związane, w tym rozmaite historie seniorów, ludzi, którzy odchodzą.
Te spotkania są dla nas tak bardzo ważne, bo to są żywe wspomnienia. Zdjęcia, mapy, to wszystko przetrwa. Natomiast te osoby odejdą, a my chcemy mieć ich wspomnienia. Chcemy wiedzieć, co przeżyły, co czuły i jak to na nich wpłynęło i jak będzie wpływało to na nas.
W fundacji e, lubię przede wszystkim to, że zawsze mogę liczyć na, na czyjeś wsparcie i, i, i że zawsze e, coś rad- takiego radosnego można zrobić.
Co roku w naszych różnych projektach bierze udział ponad dwanaście tysięcy osób i przede wszystkim zależy nam na rozwoju projektów adresowanych do seniorów, na dalszej aktywizacji młodzieży, wolontariuszy, na integracji międzypokoleniowej i na rozwoju Kajakowej Akademii Niepełnosprawnych. Państwo również możecie nam pomóc poprzez przekazanie jednego procenta podatku. To niewiele kosztuje, wystarczy w picie wpisać kilka cyfr. Na pewno te pieniądze spożytkujemy dobrze.
W Kajakowej Akademii Niepełnosprawnych wzięło udział aż trzysta pięćdziesiąt osób.
W ramach programu Daj siebie innym nauczyliśmy ratować ludzkie życie ponad dwieście osób.
Podczas kajakowego pogotowia recyklingowego oczyściliśmy tysiąc dwieście kilometrów rzek.
osiemnaście tysięcy osób, od dzieci po seniorów, wzięło udział w festiwalach Fundacji AVE w ciągu ostatnich kilku lat.